Co my tu mamy? O nie, dorwał mnie pan strażnik, jakie pyszne ciastko! Aż muszę sobie przekąsić ze stresu. Mniam, mniam, patrzcie, serduszka! Je, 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 nie poddamy się, uciekaj, BlueJane, przed tym panem strażnikiem, ale mniamuśny hamburgera z oczami! Takiego jeszcze nie jadłam. Witam się serdecznie z wami. Tutaj wasza BlueJane, zostawcie łapencję w górę, oczywiście easy. I mamy easy? Chyba nie, chyba nie będzie tu easy, coś mi się wydaje. Patrzcie tylko, o, to jest on, ten hamburgeras i pan strażnik, a my mamy coś dobrego do zjedzenia. Tak, koleżanko i kolego, eat. Co to jest? Jakiś klucz? O, albo na przykład śrubokręt. Ubikacja, rewelacja. O, czekajcie, chcę skorzystać i co? I nie mogę. O, przesunęła się. Je, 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 to jest łopata, tylko taka mała trochę, taka łyżka bardziej niż łopata. Przecież to zajmie nam wieki. O, udało się, brawo. Jej, co to jest za zielony szlam, bardzo trujący, ohydą pachnący. Jaki rybon zmutowany, nie dziwota, skoro pływa w czymś takim, w takim szlamie obrzydliwym, mutagennym. O, no pewnie, je, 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 nogi za pas, bo czas goni nas. O, i otwieramy platformy. No pewnie, żeby tylko ten kwas nas nie rozpuścił. No, nie byłoby dobrze, nie byłoby dobrze, gdyby tak się stało, kochani. O, dzień dobry, panie strażniku, pan do nas macha. My też mu pomachamy i już niestety, ale nie mamy zbytnio czasu, żeby z panem sobie pogawędzić, więc uciekamy, uciekamy. Jej, patrzcie tylko, Skibidi Toilet, o, bliźnięta. <laughs> Fajne, nie? O tak, nie damy się, je, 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 skorzystamy z kąpieli. O, patrzcie tylko, zaraz będę czyściutka. Jej, mi, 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 mi. Ale chrapiesz, panie strażniku. Fajnego masz flaminga. I mamy strzałkę, więc wchodzimy do tego szybu wentylacyjnego. Tak, koleżanko i kolego. I co mamy po drugiej stronie? O nie, z kolcami! Co to jest? Co to jest? Jeszcze się porusza. Bardzo powoli, BlueJane, bardzo powoli zmieniłam nieco perspektywę, jak widzicie, po to, żeby nam się udało. I co? Udało się! Wszędzie kolce, złowrogie, ratunku, ratunku. Na dole też, na dole. O, a jakże, jak ja się tu boję, ratunku, ratunku. Musimy bardzo uważać, udało się. Brawo, bravissimo, moja ukochana BlueJane i ponownie szyb wentylacyjny. Oby nie za długi, powiedziały dwie papugi. Miejmy nadzieję. I co? O nie, lasery, lasery! Jej, którędy, którędy? Chyba tędy. Jej, troszkę się tutaj pogubiłam. O, i co? Sprawę załatwiłam? Pan strażnik mnie goni! Ratunku, ratunku! Patrzcie, to ten pyszny hamburgeras! Yummy, yummy! No pewnie, mniamuśny.
I to jeszcze z takimi oczami. O, a pan co? Śpi sobie? Patrzcie, chyba bolą go plecy. No bo pan... O, patrzcie tylko, to jest ten hamburgeras jamuśny. Mniam, mniam, jami, jami, jamuśny. Haha, pana bolą plecy, bo pan jest emerytowanym strażnikiem. Chyba brakowało personelu, więc go zatrudnili na pół etatu. Coś mi się wydaje. O, stoi i ogląda telewizję. Cóż, moi drodzy, ale hamburgeras jest świetny. No nie mogę się powstrzymać z łozorem. <laughs> Ha, ha, ha. No tak, super BlueJane, dasz sobie radę, dasz sobie radę. Ponownie strasznie przydługawy szyb wentylacyjny. O nie, co to? Chcą nakryć mnie. Nie, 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 nie poddamy się. Szybko, szybko tutaj na bok. BlueJane, dasz sobie radę. O, daliśmy. No to gdzie teraz? Którędy, którędy? Chyba tędy. Ponownie szyb wentylacyjny. Dajesz, BlueJane, dajesz. O, proszę bardzo, jak tu ładnie. Ohoho, czy nam to serce skradnie? Zobaczymy. Platformasy dla naszej Blue Jane'asy. Oczywiście nad tą plazmą trującą zieloną. Jakby mogło być inaczej. Hejże hop, hop sasa i do kwasu. <laughs> Nie o to nam chodziło. No BlueJane, jeszcze raz, jeszcze raz, by nauka nie poszła w las. Hejże ho, o! <laughs> No nie, nie poddamy się, jeszcze raz. No dajesz BlueJane, dajesz, proszę cię, nie poddawaj się. O! Ona wyjątkowo lubi ten kwas. Uwielbia się w nim kąpać, coś mi się wydaje. Chyba ci się podoba ten zielony kolor, nie BlueJane? O, tak mi się wydaje. Patrzcie tylko, hop! Jest! Brawo, bravissimo! Hop, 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 tak skacze chłop. <laughs> O, o nie! Wyjątkowo lubimy ten kwas, wyjątkowo BlueJane, po prostu go uwielbiasz. A może to jest jakiś sok z kiwi? Świat się tutaj dziwi. O tak, bo to jest sok z kiwi. No pewnie, taki kwaśny, że aż trujący. O nie, nie, i jeszcze raz, hop. O, udało się? Je, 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 co to za sejf nam się otwiera? Coś tu jest ciekawego? Nie, tu nie ma żadnej kasy. Dlaczego? Dlaczego tutaj nie ma pieniędzy? O, to po co ja się tu dostałam? Patrzcie, drzwi nam się otworzyły, takie przygody tu były i pan kucharz mnie goni na stołówce, ratunku, nie chcę dostać patelnią po głowie. Niech każdy się o tym dowie, nie mogę tam wskoczyć i jest bazuka, bazuka i świetna ta nauka. No pewnie, bierzemy, bierzemy i już walimy w niego jedzeniem, zaraz zobaczymy, czy właśnie jedzonkiem. Proszę bardzo, o, chyba tak, chyba tak, zaraz wam pokażę jak, o, przełazi przez stoły, nie może przejść dookoła, tylko musi przejść przez stół. Jesteś zabawny, mój drogi kolego, proszę bardzo, proszę bardzo, najedz się do syta, mniam. Czemu nie jest brudny z tego naszego jedzenia? O, już nie mamy czasu do stracenia, jeszcze połowa życia mu została, a my tu gonimy, gonimy i próbujemy go jakoś <laughs> się pozbyć. O, zablokował się. <laughs> Koleżko, o, stół też nam przeszkadza, żeby w niego walić tym jedzonkiem smakowitym. O, o nie, podniósł patelnię, ratunku, ratunku. Dobra, staramy się jakoś obejść go dookoła. O, chyba się udało, ale życie mu nie schodzi. Jak to? Patrzcie tylko.
Jej, jeszcze trochę, jeszcze trochę i co? Dalej mu nie schodzi to życie. O nie, powiem wam skrycie, że gra się znakomicie, ale nie spada mu życie. Dlaczego, dlaczego? O nie, patrzcie, przełazi przez stół ponownie. <laughs> Przecież łatwiej byłoby ci dookoła przejść. Czemu ty tak po tych stołach skaczesz? A potem ktoś tam je. O nie, na tym brudnym stole kładziesz jedzenie dla niego. Obrzydlistwo. No, jak tak może być? Co tu kryć? O, wreszcie na niego działają te moje mniamuśne pociski. Tylko patrzcie, coś mu się dzieje, coś mu się dzieje, kogut pieje. Czy jest rozwalony? O, i nie ma go. Tyle z mojej strony. No pewnie. O, jakie hamburgerasy. Patrzcie, mogę sobie grać jak piłką jakąś tym hamburgerem. Jaki mniamuśny z serem. Mniam, mniam, mniam. Chodź z nami razem, hamburgerasie. Zostawię sobie trochę ciebie na potem, bo całego chyba nie dam rady zjeść. Takiego wielgachnego. Patrzcie, jak podskakuje. Życie nam ratuje. <laughs> Pewnie, chyba z głodu bym umarła, gdyby nie on. No pewnie. I gdzie teraz? O, patrzcie tylko, ponownie kolce. Ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. O, a tam mnóstwo tych hamburgerasów. Zaraz zobaczymy, w jaki sposób nam pomogą. Na razie uważamy, uważamy na te kolce. Ojej, brakowało mało. <laughs> Tylko spójrzcie, jakie smakowite. A to pod nimi to musztarda, jakaś złowroga, bardzo ostra. Chyba tak, a to co? Hejże ho, hejże ho, świetnie by się po tym skakało. Ale niestety one znikają i donaty, donaty dla mojego taty. Jak mi różowo, różowo mi, je, je, je. Najemy się pysznych donatów smakowitych. No, dajesz, BlueJane, dajesz. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, mniamuśnie, ojej. Yummy, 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 mniam, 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 mniam. Uważamy na tę parę. O nie, bo się bawię doskonale. Kto ty tam jesteś? Wystajesz ze ściany, pan strażnik emerytowany. No pewnie, mój drogi kolego, i mamy ciacho smakowite. Mniam, no dajesz, BlueJane, dajesz ciacho. Mniam, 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 mniam. O, i serducha, serducha, taka tutaj zawierucha i będziemy skakać zaraz. Hejże ho, hejże ho, do przodu by się biegało. No pewnie, tylko nie wpadnij do jakiejś dziury, powiedział kot Bury. No pewnie, hejże ho, i do góry sobie lecimy. Czy jeszcze trochę świata zobaczymy? Zaraz się okaże, czy nam się wszystko nie zmaże. O, walka z bosiorem, tak na dzień dobry, a on jakoś specjalnie nie robi mi krzywdy. Koleżko, ty mnie atakujesz, czy po prostu sobie stoisz? Jak goryl jakiś! O nie, co to takiego? Jakieś kolce gorące! Nie lawą pachnące, ale i tak bardzo groźne, bo mi żyćko zabierają, więc uważamy, uważamy i przed nimi uciekamy i walimy w naszego wielkiego pana strażnika. O, mechanicznego, to jakiś mech chyba. Uważaj, BlueJane, uważaj na te kolce. O, patrzcie tylko. Ale damy sobie radę i unikamy tych kolców bez przerwy. On tylko bez przerwy, moi drodzy, uruchamia je. Je, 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 nie poddamy się, dasz radę, BlueJane, tylko nie stój w miejscu, nie stój w jednej pozycji i wtedy możemy omijać te kolce. I co?
Udało się? Udało? Ojej, BlueJane, o nie, rozpadła się, ale co? On też się chyba... Patrzcie, zniknął. Zniknął! Zwyciężyłam! Zwyciężyłam! I pojadę takim świetnym wozem w kształcie hamburgerasa! Tego jeszcze nie było! Cieszy się Blue Jane'asa! I co, moi drodzy? Wow! Zaliczona gierasa! A jakże, a jakże? A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, kochani! I do usłyszenia!